Na tej wyspie będzie oto stał przepiękny domek. Już za chwilę powiem wam jak, ale musicie zostawić lajka i suba. Więc lecimy z oglądaniem. Tun, tun, tun. Oczywiście nikt to będę ja, bo nie ma oczywiście ludzików Lego, bo nas nie stać. Dostałem do ekwipunku takie, taką nasionkę takiego drzewa. Od razu go zasadziłem gdzieś w rogu. Dlaczego? Te drzewo, jak będzie wiatr, to ono może uchronić mnie przed wiatrem. Jak ja będę tu, to ono tak pciu i kończy się może wiatr. Jest na to bardzo wielka szansa, przy tym, że na oceanie jest bardzo wiele em, takich tych akcji. Ogólnie tutaj mamy cały sklep Lego, jak wiecie w niektórych odcinkach. Jeśli jesteście nowi, to subskrybujcie, bo nie będzie się wiedzieć. Tutaj oczywiście sobie wyłaniamy same zielone rzeczy. O, i coś takiego. Coś takiego stawiamy tutaj. I robimy z tego wodne, wodę pitną, żeby nie, umie, nie umrzeć z głodu. To jest takie jak survival w prawdziwym życiu. Stawiamy to tutaj, żeby można było łatwo wejść. A potem to będzie błąd, ale zobaczycie jaki. Oczywiście to będzie oczywiście dwadzieścia pięć dni. I pierwszy dzień minął mi tak, że postawiłem tutaj to, plus to. I w ogóle to musiałam, dobra. I pierwszy dzień minął tak. Więc idę spać, a wy też. Drugi, już jest drugi dzień, który bardzo minął mi szybko. Przyleciał do mnie jakiś dziwny żołnierz, bo chyba to był żołnierz. Obudziłem go i powiedział mi, że się zgubił, bo leciał statkiem na wyspę em, Madagaskaru, e, chyba, bo ja nie pamiętam. I powiedział, że leci na wojnę, ale się zgubił, bo jego ekipa rozbiła statek i wszyscy powinni być. No i wziąłem od niego łóżko. Powiedziałam, okej, no to niech zamieszkaj u mnie. I w sumie tak, dalej już był wieczór, to poszłem spać. Razem z nim. Trzecim dniem już całe drzewo urosło. Tak, że aż wykiełkowało tutaj, tym i tym. Więc ściąłem te drewno i za drewno kupiłem sobie, zga- a zgadnijcie co? Ehm, na pewno motor, który będzie nam potrzebny do odkrywania nowych rzeczy. Zasadziłem kolejny raz drzewko i, i oczywiście to była taka postawka, ale tu widziałam, że wykiełkowało, bo chodziłem do szkoły. Jestem teraz w piątej klasie podstawowej. Niestety przez mój statek w Grudziądzu, taka miejscowość, a nie takie miasto, em, niestety em, mój statek runął.
Kolejny raz przyleciał do mnie taki śmieć. Nie wiem co to, napiszcie to, to w komentarzu, ale to chyba były śmieci z oceanu. Ja to chciałem podłączyć. Więc za chwilę podłączę, dobra. A wy sobie popatrzcie. Nie, w sumie nie możecie. Ale okej, dobra. To tutaj dam i wam pokażę. Tu, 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 tu. A nie, bo to jest do przytrzymowy drzewa. To zrozumiałam, że uczyłem się tego w czwartej klasie. I miałam z tego pytanie, dobra. I to się powinno tak montować. Jakoś tak. Nie umiem tego montować, więc to zostanie. O dobra, i tak minął mój piąty i czwarty dzień, czyli czekania, czekaniem aż wykiełkuje. Szóstego dnia, kiedy, kiedy obudziłem się o północy, nagle dziw, słyszałem jakieś dziwne dźwięki. I za chwilę do was wrócę. Okazało się, że to wielki potwór, który idzie na naszą wyspę. Musieliśmy się ratować. I mówiłem, że coś takiego nadejdzie. Od razu żołnierz poszedł na motor. Nie, koło motoru i zaczął do niego strzelać. I on szedł tak. I zobaczycie moje starcie z nim. Ja oczywiście nic nie robiłem. Musiałem zacząć szybko drzewo em, przemieścić w inne miejsce. Ono dopiero to wykiełkowało. I przeniosłem to inne miejsce. Aż ten położył się i zniszczył nam, uwaga, motor. Motor wyleciał na niego. Przez to wypadł, o właśnie tutaj. Tutaj. Czyli bardzo daleko. Z ciałem potwora wsadzaliśmy to i mamy aż jeden milion pieniędzy. Tylko ja przez, zabrałem swoją telefon i teraz mogę sobie kupować materiały, które mogę sobie wyczarować. No dobra, bierzemy sobie prawe skrzydło. Nie, nie bierzemy sobie skrzydła jednak, bo było zepsute. Pojawiła się lawa. Nie wiedzieliśmy, co zrobić i nagle stał się obsydian. Ej, już wiem, bo do kolejnego portalu i do kolejnej wioski trzeba mieć lawę i wodę. Z lawy i wody, z lawy i wody buduje się bruk. Jak się ma bruk i musicie to odpalić em, jednym cyrkiem, który jest tutaj. O właśnie tu, tutaj, tutaj, tutaj. On jest jakby żółty, a to reszta jest pomarańczowa. Więc my, jako tutaj jestem, chowa, nadal nie przesadziłem tego drzewa, musiałem go przesadzić i nie przesadziłem go, ale, ale teraz musiałem. Bo Markowi, czyli tak się nazywa ten żołnierz, przeszkadzało mu. I już wiem, do czego to w końcu jest. Musimy to przyczepić tutaj i, i łowi nam samo ryby. Ale przydatne, czemu ktoś to wyrzucił? Pewnie miał coś zepsute w nim. Ale ja naprawiłem. I Marek. Dobra, i siódmego dnia i ósmego właśnie to robiliśmy. Dziewiątego dnia to był ostatni nasz dzień, bo te, to trwa dziesięć, dziesięć dni, więc... Em, normalnie, w końcu już nie ma takiego tego u kamery, ale coś włączyłem. I dostałem skrzynię. Nagle sobie kupiłem skrzynię. No dostałem i kupiłem jego. Więc em, tak, i tak się zakończył. Włożyłem tam em, dwa rubiny emeraldowe.
I to w sumie zakończył się nasz dzień. Tu mamy le- jedzenie borówki i jakieś rzeczy. Em, Ja byłem em, e, Minionek, a to był Marek. Żegnamy się, zostawcie lajka i suba i czekajcie na kolejne odcinki. Nara!